E, lejemy wodą na powierzchnię palące się, bardzo skutecznie one są chłodzone i, i tam powstaje para wodna i wypycha to na nas, ale, ale poziomo. Czyli albo pionowo, albo poziomo nadmiar wody może, że tak powiem, nas załatwić. Dlaczego? Dlatego, że woda wchłania dużo ciepła, chłodząc, ale dotykając jakiejś powierzchni oddaje dużo tego ciepła, tego, którego ma w sobie. W związku z czym, zobaczcie, że wiatr nam zdmuchnął na chwilę ten pożar, potem go znowu rozpalił, o tak jak teraz. Dlaczego? Dlatego, że tlenu. Ja nie muszę nic robić, wykładowca może sobie odpocząć, backdrafty zaczynają się robić same. To już jest, panowie, dwudziesty któryś pokaz i to już jest jakby, wiecie, ta renoma, nie? Ogień wiedział, że ja tu przyjadę. To, to oczywiście żarty. Zobaczcie, że intensywność tego dymu, jego kolor świadczy o wielu innych rzeczach niż na początku. Tak się pali, dobra, to fajnie. Zjawisko backdraftu. Panowie, strażak podczas swojej kariery ma nikłą szansę zobaczenia ze względu na szereg czynników, które muszą zaistnieć, żeby to zjawisko miało miejsce. Ten model jest opracowany tak, żeby to zjawisko było powtarzalne. Proszę bardzo. Teraz nie będzie, teraz jest to trochę inne zjawisko, dlatego że dach się pali, rozszczelnił się, ale to dobrze.
Z prawej strony coś, no właśnie.
Samozapłon przez chwilę był.
Od środka teraz.
Backdraft, czyli w bardzo bogatej atmosferze dodatkowo rozgrzanej. Dopuszczamy powietrza, ono wpada do środka, to wylatuje, na styku się miesza. Panowie, temperatura, wzrost temperatury powoduje wzrost ciśnienia. Dlatego moment pojawienia się spalania powoduje intensywne wypchnięcie, dlatego backdraft jest tak intensywnym zjawiskiem. Czuć promieniowanie?
Tak.
Trochę, a szczególnie jak wystrzeliwuje, nie? Teraz już jest inna sprawa, bo tu jest szczelina i tam jest szczelina i, że tak powiem, wiatr sobie robi jeszcze dodatkową zabawę z naszym modelem.
Wkrętów za mało. No, wystarczyło powiedzieć, dokręcił. Kolu. No. Nie.
E, efekty będą mniejsze, bo model